Już po raz 29 w Słupcu spotkali się najlepsi tancerze z całego województwa dolnośląskiego. Noworudzkie Spotkania Taneczne to impreza na tyle prestiżowa, że z roku na rok coraz więcej par bierze w niej udział.
Su confessa, amore mio, io non sono più solo l'unico, hai nascosto nel cuore tuo una storia irrinunciabile. Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero, sono il dolce con fondo amaro che non mangi più. Ma perché?
Jestem szczęśliwy, po raz kolejny Nowa Ruda, a konkretnie dzielnica Słupiec, stała się taneczną stolicą Dolnego Śląska. Dzisiejszy dzień, czyli taniec towarzyski, przepiękne suknie, przepiękne kreacje, świetny styl. Jutro taniec nowoczesny, gdzie uczestników będzie dwukrotnie więcej niż dzisiaj. Cóż powiedzieć, cieszę się bardzo, bo taniec sprawia wszystkim radość, a chyba o to w życiu chodzi.
Super sprawa dla całej Polski, no bo to jest możliwość do spotkania się, poznania się, jakby rywalizowania.
Oczywiście, to jest niesamowite doświadczenie. Można w tym naszym środowisku budować świetne kontakty, znajomości. Poza tym tancerze to otwarci, pozytywni ludzie, a myślę, że najlepiej się po prostu spędza czas z takimi otwartymi ludźmi.
Wszyscy się znamy i po prostu raz w tygodniu mamy takie swoje jakby zjazdy. Każdy turniej to nie jest tylko rywalizacja, ale też spotkanie ze znajomymi z różnych stron Polski.
Często tak jest, że właśnie poznaje się te osoby z innych klubów, no i no tak, już tak.
No, to czasami można przez przypadek kogoś fajnego poznać na turnieju.
Różnie się to co prawda zdarza na turniejach, ale akurat jeżeli chodzi o Nową Rudę, od lat zdarza się tak, że dopisują pary, mimo że na przykład w tym roku, w tym terminie, w Lesznie organizowany jest duży turniej tańca. Dopisały tam również pary, ale my nie narzekamy. Tu w Nowej Rudzie zarówno ilość par, jak i publiczność, jak i poziom tańczących myślę, że jest zadowalający.
Całodniowe zmagania zostały podzielone na trzy bloki startowe, a licznie zgromadzona publiczność mogła podziwiać najlepszych zawodników, których oceniało profesjonalne jury.
Przede wszystkim podstawowym kryterium jest rytm. Czy pary tańczą w rytmie? Te starsze, już tańczące dłużej, na pewno tańczą w rytmie, natomiast no, takim parami, które mają problem, powiedzmy, z takim kryterium, to są pary młodsze, ale to jest główne kryterium oceny, pierwsze, no później wszystkie inne rzeczy. Strój tak naprawdę na samym końcu, bo często pytają mnie, czy sędziów, a strój. Nie, nie, strój to jest tak naprawdę jakiś procent tego, co bierzemy pod uwagę.
Tancerze prezentowali bardzo wysoki poziom, a co ciekawe, nie wszyscy trenują od najmłodszych lat.
Ja tańczę od 1,5 roku i po prostu chciałam zacząć coś robić i po prostu wpadłam pomysł, że chcę tańczyć.
Ja tańczę już około od 4 lat, no i byłem jeszcze wtedy mały i tata zaproponował z mamą, żebym poszedł do klubu tańczyć.
Tańczymy od 10 lat, no i...
Dlaczego tak mama mnie postanowiła, że to będę robił?
Ja tańczę od 8 lat, Marcin od 9, a razem tańczymy niecały rok. Tak samo wyszło po prostu. Mama zapisała mnie na tańce, jak miałam 7 lat i spodobało się i chciałam tańczyć dalej.
To już się nie pamięta tego, jak się zaczynało.
Tańczymy od 6 lat. Dlaczego taka pasja? Kochamy każdy sport, prawdę mówiąc, a taniec jest połączeniem muzyki i sportu, i sztuki właściwie, więc chcieliśmy, myślę, połączyć wszystko w jednym i z każdej tej dziedziny czerpać odrobinę przyjemności.
No tak. Zaczęło się kiedyś od jakiegoś kursu tańca i się okazało, że się zakochaliśmy.
Mimo że pary tańczyły tylko poszczególne tańce, każdy indywidualnie lubi co innego, na przykład standardowe, salsę czy latynoamerykańskie.
Walc angielski.
Jezu, nie wiem. Nie zastanawiałem się.
Dlaczego akurat walc?
Jest taki lekki, płynny, no i przyjemnie się go tańczy.
To zawsze zależy od dnia, od nastroju. No myślę, że najbliżej mi do rumby. No, wszystkie panie chyba kochają rumbę.
Ja myślę, że postawiłbym na sambę.
Z latynoamerykańskich to rumba, a ze standardowych to walc angielski.
Mój to walc angielski i chyba samba.
Dlaczego?
No bo rumba dlatego, że to taki taniec spokojny, taki miłosny, ja takie właśnie lubię. A walc angielski, no dlatego też dlatego, że mi się podoba, jest taki wygodny, taki ładny, ładnie się prezentuje.
Dla mnie walc angielski jest taki płynny i można tańczyć tak swobodnie, a samba jest bardzo energiczna.
Z latynoamerykańskich? Samba?
Samba? Tak, samba. Samba.
I chyba też ulubione.
Jak zdradził nam Andrzej Mierzejewski, organizator noworudzkich spotkań tanecznych, tańczyć może każda osoba bez względu na wiek, a popularność ta dyscyplina sportu zyskała dzięki licznym programom telewizyjnym.
W każdym wieku ludzie tańczą. W Polsce ruch taki seniorski. Ludzie, którzy uprawiają to jako hobby, dorośli. Wróciło dużo osób, które kiedyś tańczyły, miały jakieś tam klasy taneczne. Teraz, kiedy duża reklama tego wszystkiego jest od lat już po Tańcu z Gwiazdami, po pierwszej edycji, bardzo dużo osób wróciło do tańca, tych, które właśnie, jak mówię, kiedyś tańczyły.
Sędziowie zachwyceni byli grupą wiekową 14-15 lat, młodzież była doskonale przygotowana. Oczywiście najlepsi zostali nagrodzeni. Jednak dla pasjonatów z 35 klubów najważniejszym było sprawdzenie własnych umiejętności.